Witamy w programie Ciężkie Życie Ślimaka, który po 4 latach ma już dość, nie pchać chce węgla i robi na złość. I kocioł stanął, ciemno i zimno, jak tu jest w tej Sułoszowej dziś nieprzyjemno. Po prostu takie rzeczy się dzieją, gdy serwisu brakuje i ludzie szaleją, stękają, narzekają i kłapią, że im jest źle, że im się źle dzieje. A tu jest zestaw ratunkowy, kawałka ślimaka, zwój wzorcowy. Reparatorka przymierzona. Musi być powierzchnia ze starego zwoju uwolniona. Trzeba podciąć i pospawać. Będzie mógł ślimak jeszcze węglem za 2200 czy więcej władać. Było cięcie niesfilmowane, iskrzenie straszne i zrobiło się to tak. Tutaj są szczępy starych zwojów. Tutaj chirurg precyzyjnie ustawił pacjenta do operacji spaw i będziemy działać. Będzie drugie życie ślimaka w sklepie wysyłkowym 270. Trzeba czekać, a tutaj będziemy mieć z miejsca naprawę i sprawy ciekawe, błyski, trzaski z pani spawarki. Teraz będą błyski i trzaski. I znowu za słaby rachunek zapłacony został bezpiecznik wywalony. No tak to wszystko się udało sklecić do kupy. Może będzie jeszcze żyło. Trzeba nadmiar ślimaka obciąć, bo jest za długi. No i powinno być jak w tym kawale, będzie pan zadowolony. Tu jest element włączony, w miarę to się udało jako tako pospawać, trzeba trochę podpolerować i będzie dobrze.